Uwaga, uwaga! Znalazłeś się w strefie 51. Nie pozostaje ci nic innego, jak usiąść wygodnie i obejrzeć film. 27 października 1954 roku doszło do jednej z najdziwniejszych akcji w historii piłki nożnej. I nie mam na myśli boiskowej akcji. Tamtego dnia około 10 tysięcy kibiców pojawiło się na stadionie imienia Artemio Franchiego we Florencji. Bardzo silna wówczas Fiorentina podejmowała lokalnego rywala Pistoiese. To, co zobaczyli zebrani kibice oraz piłkarze, przeszło najśmielsze oczekiwania. Zaraz po rozpoczęciu drugiej połowy wydarzyło się coś nieprawdopodobnego. Fiorentina prowadziła już 6-2, ale ludzie nie patrzyli na boisko, a wskazywali palcami na niebo. Piłkarze też przestali grać. Okazało się, że nad stadionem pojawił się niezidentyfikowany obiekt latający, czyli w skrócie UFO. Wszyscy zamarli. Stadion spowiła mgła, słychać było dziwny odgłos, jakby wybuch, a z nieba zaczęła spadać jedwabista, lepka substancja, która przez specjalistów nazywana jest anielskimi włosami i często jest łączona właśnie z pojawieniem się UFO. Nie wierzycie? No to posłuchajcie jednej z legend Fiorentiny, która miała okazję brać udział w tym meczu i widzieć wszystko na własne oczy. Tak sytuację opisał Ardico Manini. Pamiętam wszystko od A do Z. To było coś, co wyglądało jak jajko i poruszało się powoli, powoli, powoli. Wszyscy patrzyli w górę. Była też ta substancja spadająca z nieba, srebrna substancja. Byliśmy zaskoczeni, nigdy czegoś takiego nie widzieliśmy, byliśmy w absolutnym szoku. O zjawisku, które sprawiło, że tysiące osób zamarło w jednej chwili, opowiedział też kapitan rywali Fiorentiny Pistoiese, Romolo Tucci. W tamtych latach wszyscy mówili o obcych, o UFO. My tego doświadczyliśmy. Widzieliśmy to dokładnie, naprawdę. Dodawał, że obiektów było więcej i kształtem przypominały pierścienie. Kibic Fiorentiny, który tamtego dnia pojawił się na stadionie, Gigi Boni, również twierdził, że tajemniczych obiektów na niebie było więcej niż jeden. Miały się poruszać bardzo szybko, a potem nagle stawać. Wszystko miało trwać kilka minut. Według Boniego obiekty nie przypominały jajek, ale kubańskie cygara. To było pozaziemskie. Wierzę w to i nie ma dla mnie innego wytłumaczenia. Obiekty to jedna sprawa, ale o co chodzi z tą tajemniczą substancją spadającą z nieba? O niej opowiedział więcej włoski specjalista od UFO Roberto Pinotti. Problem z anielskimi włosami jest taki, że po krótkim czasie ulegają one rozpadowi. Jako dziesięcioletni chłopiec byłem świadkiem tego zjawiska. Pamiętam, że w biały dzień widziałem dachy domów we Florencji pokryte jasną substancją. Wyglądało to jak śnieg. Leżało może z godzinę i potem wyparowało. Nikt nie wie, co ta dziwna substancja ma wspólnego z UFO.
Okazuje się, że byli tacy mieszkańcy Florencji, którzy postanowili zbadać dziwną substancję. Jednym z nich był dziennikarz Giorgio Battini. Spryciarz zawinął tą jakby kosmiczną bawełnę na zapałce i próbki zaniósł do Uniwersyteckiego Instytutu Analizy Chemicznej. Tam tajemniczą substancję przebadał znany naukowiec i okazało się, że anielski włos zawiera pierwiastki boru, krzemu, wapnia i magnezu, a do tego nie jest radioaktywny. Próbki substancji oczywiście nie przetrwały długo. Co anielskie włosy mają wspólnego z pojawieniem się UFO we Florencji? Powstała na ten temat pewna teoria. Całą tę historię o UFO i meczu Fiorentiny wyśmiał amerykański specjalista James McGahey. To emerytowany pilot, który ukończył ponad 5000 skoków spadochronowych, a do tego brał udział w wielu tajnych operacjach, również na terenie tzw. Strefy 51, obecnie astronom. McGahey powiedział coś takiego. Gdy początkowo spojrzałem na tę sprawę, pomyślałem, że to może była kula ognia, bardzo jasny meteor rozpadający się w atmosferze. Mogą być w kształcie cygara. Później stało się oczywiste, że to młode pająki odpowiadały za tajemnicze spadające z nieba bardzo cienkie sieci. Pająki używają takich sieci jak swego rodzaju żagli i przemieszczają się na nich z jednej lokalizacji do drugiej. Tego typu sieci latają na wietrze i mogą się unosić naprawdę wysoko. Gdy światło słoneczne przez nie świeci, to otrzymujemy różnego rodzaju efekty wizualne. To może wyglądać magicznie. Jestem całkowicie pewien, że właśnie to wydarzyło się tamtego dnia. Chyba nie muszę wam mówić, że teoria Amerykanina nie spotkała się z aprobatą Włochów. Wspomniany wcześniej Pinotti nazwał ją nonsensem i stwierdził, że to po prostu głupota. Uznał również, że próbki anielskich włosów swoim składem chemicznym różniły się od pajęczych sieci, które można spotkać w tym regionie Włoch. Całą tę teorię McGaheya podważył też angielski fizyk, chemik i autor książek popularno-naukowych Philip Ball. Do dzisiaj więc zjawisko z pewnego październikowego dnia w 1954 roku pozostaje niewyjaśnione. Co to tak naprawdę było? Czy kibice i piłkarze byli świadkami pojawienia się UFO? Czy może jest jakieś racjonalne wyjaśnienie całej tej sytuacji? Dajcie znać w komentarzach pod filmem, co o tym myślicie. Dzięki.